Mam dzisiaj taki temat dotyczący komunikacji. Taka bardzo prosta zasada, która myślę, że, która myślę, że może zmienić wiele w komunikacji między ludźmi. A brzmi ona tak, że zamiast wytykać innym to, co robią nie tak, zamiast oceniać ich postępowanie, ich działanie, skupić się na tym, jak my się z tym czujemy i powiedzieć to, co to nam robi, jak, jak na nas wpływa. Tutaj wymaga to schowania trochę takiego do kieszeni, takiej dumy pod tytułem nic nie jest w stanie mnie skrzywdzić, takiej dumy pod tytułem jestem twardy, jestem twarda, bo myślę sobie, że właśnie ocenianie kogoś właśnie wynika z tego, sorry, że tak sapię, ale szłam pod górkę. Zaraz może trochę pooddycham i będę mówić trochę inaczej. Ale wiecie, to spontan jak zwykle i przyszła mi taka myśl i wiedziałam, że jak nie zacznę tego nagrywać od razu, to dziś mi umknie. Więc już miałam gdzieś to, że sapię i że właśnie wchodziłam po schodach. Ale wracając do tematu, myślę sobie, że to, że my nie, nie skupiamy się na własnych odczuciach i na własnym zranieniu i nie chcemy tak naprawdę tego powiedzieć, wynika z właśnie z tego trochę po części z dumy. Łatwiej jest nam skupić się na tym, kto coś zrobił źle, niż przyznać się przed samym sobą i przed innymi, że coś nas rani, że coś nas boli, że mamy jakieś potrzeby. Powiedzcie, czy tak nie jest. Stanąć przed kimś i powiedzieć mu: hej, chciałbym, żebyś mnie przytuliła na przykład. Albo hej, jest mi smutno, kiedy to robisz. Chciałbym, abyśmy o tym pogadali. Chciałabym, żebyśmy o tym pogadali. Jest trochę jak stanąć przed kimś nago i pokazać swoje serce. To jest trochę tak, jakby pokazać to serce na dłoni. E, nie wiedząc, jak ta osoba zareaguje, czy, czy uszanuje to serce.
Czy uszanuje tą naszą taką delikatną część, która ma potrzeby, bo jeżeli mamy potrzeby, które akurat w tej sytuacji jakby zależą po części od tego drugiego człowieka, ich spełnienie, wypełnienie tej przestrzeni, to po części jesteśmy bezbronni. Tylko że właśnie nasza siła w tym polega na tym, na komunikacji. W komunikacji ta siła się zawiera. To jest moje zdanie, moje odczucie, jak ja to widzę, jak ja to rozumiem i w co wierzę tak naprawdę. Że ta siła wbrew pozorom jest ukryta w naszej umiejętności rozpoznania w sobie tych potrzeb, tych uczuć, nazwania ich i wyrażenia. I właśnie w tej bezbronności, w tej delikatności, w tym sercu na dłoni można tą siłę zobaczyć, bo ona tkwi w tym tak naprawdę, że my komunikując to, wyrażając to i stając tak jakby naprzeciwko drugiego człowieka, który może tą przestrzeń wypełnić, ale nie musi, mierzymy się z, z tą otwartością na świat, ryzykiem wypełnienia naszej potrzeby bądź nie, ale jednocześnie dajemy temu szansę, aby nasza potrzeba została spełniona. Mówię o takich potrzebach, które są zależne od innych ludzi, które wynikają z naszej ludzkiej natury, która po części właśnie taka jest. Ta część, która, która lubi żyć w stadzie i współistnieć, współtworzyć, współpracować. To jest moje postrzeganie, które miałam gdzieś tam od zawsze, ale myślę, że kształtowało się to we mnie, aby móc to nazwać, zidentyfikować, zrozumieć i wyrazić. Nie miałam narzędzi takich jak odwaga, nie miałam narzędzi takich jak umiejętność e, nazwania swoich emocji, e, uznania ich jako naturalne, bo tylko wtedy jest możliwość wyrażenia też tak naprawdę ich, kiedy przestajemy je oceniać. I to jest tak samo, jak przestajemy oceniać nasze potrzeby, i takie ludzkie, naturalne, które wcale nie są wstydliwe, tylko są prawdziwe i dobre, to jest nam łatwiej wyjść z tym, zamiast to oceniać w sobie albo w innych. I wcale nie zgadzam się z tym przekonaniem, które teraz jest też takie powszechne, że żeby nie mieć oczekiwań. Bo myślę, że to, to przekonanie, które się teraz tak często powtarza, nie miej w niczym oczekiwań, jest trochę błędnie pojmowane. Mianowicie pojmowane jest chyba w taki sposób, że nie oczekuj od nikogo, że spełni twoje potrzeby, tylko sam je spełnij. Nie zgadzam się z tym, bo my jesteśmy stadni, my jesteśmy tutaj po to, aby współkreować, współtworzyć.
I nie oczekuj nie oznacza nie chciej niczego od nikogo, tylko moim zdaniem oznacza, aby nie oczekiwać, że wszędzie i każdy jest w stanie twoje potrzeby spełnić. Sprawdź to, kto jest w stanie, kto cię przyjmie takiego, jakim jesteś. I oczekuj tylko tego, co możesz dostać. A żeby wiedzieć, co możesz dostać, musisz sprawdzić. A żeby sprawdzić, potrzebna jest komunikacja, moim zdaniem. Nie nasze wyobrażenie i oczekiwanie, że e, na przykład prosiaczek będzie z tobą rozmawiał tak, jak rozmawiałam prosiaczki, tylko upewnienie się na początku, czy to jest prosiaczek, czy może kura, czy może jeszcze jakieś inne stworzenie. Mówiąc tak bardzo kolokwialnie. Ale myślę, że tylko w taki sposób czasami jestem w stanie mm, bardzo prosto to wytłumaczyć. Kiedy już wiesz, że to taka, a nie inna istota i wiesz, że mówi twoim językiem, dopiero wtedy oczekuj, wyrażaj, mów, proś, i tak dalej, i tak dalej. Nagrałam to, co miałam nagrać, to, co przyszło i czuję, że już o tym zapomniałam, co mówiłam przed chwilą, <laughs> więc sobie posłucham tego jeszcze raz później. Ale tak, myślę, że to już jest to, co chciałam tak naprawdę wyrazić w tym momencie. Jeszcze taka ciekawa rzecz. Sprawdźcie to w swoim życiu, jeżeli macie ochotę. Mianowicie to, co często było krytykowane w nas, w naszym dzieciństwie, jest bardzo często naszą największą mocą. I tak sobie myślę, jeżeli ma, miałabym podać wam przykład, swój przykład, w mo- u mnie właśnie często krytykowano to, moją analizę, e, moją chęć, taką ogromną ciekawość, co kryje podświadomość, e, po co są emocje. Ta ogromna ciekawość y, zanurkowania w to głęboko y, była negowana jako przewrażliwienie. Moja emocjonalność była tak traktowana, y, że to jest niepotrzebne, y, że to niczego dobrego nie przyniesie i tak dalej, i tak dalej. Tak samo właśnie moja analiza, chęć logicznego zrozumie- zrozumienia też czegoś. Tam jest impreza, także muszę przez to miejsce tylko przejść. W międzyczasie trochę.
Nagrywam ich tylko drugą stronę. Dobra, muszę teraz się nakierować swój kompas z powrotem na to, o czym mówiłam. E, aha, że to, co w nas krytykowano w dzieciństwie, jest naszą mocą. Właśnie to jest niesamowite, że e, odkrywam to naprawdę teraz, że tam e, tkwią nasze talenty, nasze takie predyspozycje, z którymi tutaj przyszliśmy. E, I tak naprawdę zauważyłam, że to, co było dla nich niewygodne, dla tych ludzi, dla mnie jest dosłownie jak woda dla ryby. E, A druga rzecz to taka, że nurkując tak jakby w astrologię i nurkując w, właśnie w znaki zodiaku, rozumiane trochę w szerszym kontekście, nie w takim, jak są często kojarzone z gazetą na przykład Pani Domu, gdzie jest horoskop dla raka i dla innych znaków, tylko rozumiane tak jakby w zupełnie innym, szerszym kontekście, też jeżeli chodzi o taką, takie analogie odnośnie pór roku, pór roku, em, możemy zauważyć mnóstwo spójności, e, że to, kto, to jak, w jakim okresie ktoś się urodził, jest ważne i dużo mówi o tej osobie. Że pogoda jest super, ale chcę to nagrać. Jeżeli patrzę w tym kontekście, to zaczynam rozumieć, jak wiele to ma wspólnego z moją osobowością. I na własnym przykładzie, kiedy ja jako rak, czyli znak wodny, a woda to emocje, jestem mega skupiona na, na nich. Ale zaczynam też rozumieć, że właśnie na przykład dla moich rodziców, jakby analizując to głębiej, jakby po zrozumieniu w dużej mierze siebie, swoich własnych pobudek, intencji i przestrzeni dociekliwości w moim życiu, analizując też dalej, jak gdyby idąc tą drogą, tak ogólnie nawet moich rodziców, którzy są obydwoje, nie, tata znak ziemski, mama powietrzny, ja byłam jedyna woda, to w pewnym sensie tak jak nie rozumie, nie, kiedy tego nie rozumiałam, nie rozumieliśmy tak naprawdę wszyscy, traktowaliśmy być może siebie trochę jak e, zagrożenie, Coś zupełnie innego. A nie da się ludzi zjednać, wrzucić do jednego worka, odmierzyć jedną miarą. Kiedy my to robimy, porównujemy siebie z innymi, że oni mają być tacy jak my, myśleć tak jak my, czuć tak jak my. Nie rozumiemy tak naprawdę świata, a kiedy sobie to przeanalizujesz i zobaczysz, jak się od siebie różnimy, właśnie chociażby w kontekście żywiołów, które mają znaczenie i też pór roku, w jakich się urodziliśmy, zobaczysz te analogie, to dostrzeżesz te małe niuanse, które, które nas od siebie różnią, tworząc jednocześnie całość. Ale właśnie przestrzeń naszych poszukiwań jest inna. I tak jak dla znaków wodnych, tą przestrzenią poszukiwań są zwłaszcza emocje. My odczuwamy świat poprzez właśnie te, te, takie zmysły, e, poprzez emocje. Tak, na przykład znaki powietrza to głównie myśli. E, to jest jakby ta, ta główna taka, nie mówię, bo każdy ma emocje, każdy ma w sobie wszystkie pierwiastki, ale mówię o takiej głównej, takim jakby trzonie, takiej podstawie. Znaki wodne to powietrze, znaki ziemskie są skupione przede wszystkim na materii, na takich konkretach. Wierzą w to, co widzą, myślę bardziej, nie to, co czują. Ja jestem taka, że ja wierzę w to, co czuję. Jeżeli coś czuję, jakby ciało jest moim kompasem. Dla znaków powietrznych prawdopodobnie myśli będą tym kompasem, ta przestrzeń myśli. Dla znaków ziemskich to, co jest namacalne, widoczne, co można, można zmierzyć i zbadać, jest prawdziwe. Dla oni w tym, w tej przestrzeni jakby działają, poznają świat, doświadczają świat. Z kolei znaki ognia to działanie. Dla nich istnieje coś, co można zrobić, wykonać, jakieś zadanie. Wtedy czują, że żyją. Ja czuję, że żyję, kiedy czuję. Ja czuję, że żyję, kiedy też działam, bo mam ascendent w lwie. I też taka ciekawa, mówię bardzo ogólnikowo teraz, ale taka ciekawa rzecz, którą odkryłam ostatnio, a propos właśnie ascendentów, że ascendent to jest taki znak, który pokazuje ci, jaka jest twoja przestrzeń nauki. Czyli ten trzon, ten znak główny jest czymś, co masz już jakby wypracowane, co jest twoją taką podstawą, pewnie zdobywaną przez długi czas, takim trzonem. A ascendent jest przestrzenią, w której się uczysz. I takie miałam moment takiego olśnienia, kiedy uświadomiłam sobie właśnie, że znak ognia, lew, jest przestrzenią mojej nauki. Wszystkie atrybuty z nim związane. I to, jak się w pewnym sensie pokazuje też światu, jak inni ludzie mnie odbierają, się z tym łączy. I jak wiele dało mi to ulgi, takiego poczucia, wow, to ja już nie muszę z tym walczyć, to jest naturalne, to jest dobry przepływ, dobry kierunek i ja chcę iść tak naprawdę, da, dałam sobie takie zielone światło tym bardziej ku temu, aby się rozwijać w, ty, w tym kierunku. A lew to jest właśnie taki znak który lubi błyszczeć, pokazywać się, jest ekstrawertyczny na zewnątrz, ale też jakby to jest taka nauka, umiejętność no bycia tym królem, kimś, kto staje się też liderem, kto umie stawiać granice, jakby zarządzać też w pewnym sensie, być w zdrowym sensie tym, no tym liderem. Oczywiście można to e, spierdzielić, nie? Ale, ale chodzi o przestrzeń nauki. E, no i też pokazywanie się światu ze wszystkim, co się ma, czyli to wyjście na zewnątrz. A rak jest e, tak, takim znakiem, który jest wewnątrz, który, który wewnętrznie sobie wszystko przemyśli, który jest bardzo taki ostrożny, introwertyczny. A wyjście do lwa to jest wyjście na zewnątrz, czyli tak jakby z tej skorupy. E, no, a że jestem ostatnim dniem raka, to się też dużo jakby zgadza. Szczerze mówiąc, cały ten temat me- mega mnie fascynuje i pomaga mi zrozumieć nie tylko siebie, ale też innych ludzi. No, chyba tyle, co chciałam powiedzieć.